Kochani, witajcie po dłuższej przerwie. Przede wszystkim przepraszam za jakość obrazu, ale w tej chwili mam takie warunki, jakie mam, więc, więc proszę o wybaczenie. Tremę mam trochę, bo po długiej przerwie trochę, trochę wypadłem już z, z nawyków. O czym będzie dzisiaj? No oczywiście o tym, o czym będą wszyscy ludzie, wszystkie media i, i co przeżywa cały świat, czyli koronawirus. O co chodzi? Żebyśmy też na początku chciałbym wyjaśnić, nie chcę tutaj nikogo straszyć, nie chcę siać jakiegoś defetyzmu czy, czy paniki. Natomiast ponieważ, jak wiecie, zajmuję się tematyką świadomości, więc, więc poczułem się po prostu w obowiązku, żeby o pewnych rzeczach powiedzieć, żebyście mieli świadomość. Każdy oczywiście z tą informacją zrobi, co będzie tylko uważał za stosowne. Dlaczego zdecydowałem się w ogóle poruszyć ten temat? I, bo przecież już chyba wszystko i wszyscy na ten temat coś powiedzieli. Może dlatego, że mm, przez ostatnie dwa tygodnie uczestniczyłem w życiu. Oczywiście z zachowaniem wszelkich środków ostrożności możliwych. Natomiast też widziałem, kochani, co się dzieje, tak? I może w telewizorni pokazują puste ulice, to wychodząc gdzieś dalej niż tam, gdzie się nagrywa te filmy, czyli w centrum, tak naprawdę ci, którzy nie wiedzą, mogliby pomyśleć, że, że niewiele się zmieniło. No może ruch na ulicy jest troszeczkę mniejszy. Natomiast no nic w Polsce, przynajmniej tu, w tym miejscu, w którym ja przebywam, czyli w Warszawie i w okolicach, nic tak naprawdę nie wskazuje, żeby ludzie przestrzegali się do, do nakazu, do prośby, do obostrzeń mówiących o tym, żeby wychodzić z domu, tak? I, dla, i między innymi dlatego, dlatego postanowiłem nagrać ten filmik. Nie wiem, do ilu osób dotrze, ale to już jakby nie ma większego znaczenia. Chciałbym, żeby dotarł do jak największej ludzi, ilości osób, ponieważ chciałbym, abyśmy my w Polsce przestali żyć w takim poczuciu, że powiedzmy, nie wiem, siedemnaście czy dziewiętnaście zgonów w porównaniu z dziesiątkami tysięcy czy setkami, które umierają na wirusa na świecie każdego dnia, daje nam takie poczucie bezpieczeństwa, poczucie komfortu, że, że u nas jest bezpiecznie. Kochani, z czego to bezpieczeństwo może wynikać? Ja tu mam niestety kilka kartek tym razem, ale tylko dlatego, że to są cyfry, których nie jestem w stanie i danych zapamiętać. Poza tym też nie bardzo chcę, tak? Nie bardzo chcę, żeby to zapadło w mojej pamięci. Mam nadzieję, że ta sytuacja się skończy i będziemy mogli o tym wszystkim zapomnieć.
Więc, a poza tym nie chcę Was tutaj oszukiwać i podawać jakichś nieprawdziwych danych. Dlatego mam kartkę, mam też pewne tam wykresy w drugim laptopie po to, żeby jak najprecyzyjniej Wam powiedzieć to, o czym mówię. Polska wydaje się oazą bezpieczeństwa w porównaniu ze Stanami Zjednoczonymi, Hiszpanią, Włochami, Chinami i paroma Iranem i paroma innymi mm, miejscami na świecie. Tylko, kochani, z czego to może wynikać? I czy to aby na pewno jest prawda? Czy to pozwala nam zachować się tak, jakby się nic nie działo? Otóż mm, na dzień dzisiejszy e, mamy przeprowadzonych trzydzieści osiem tysięcy sześćset siedemdziesiąt cztery testy na koronawirusa. Mamy tysiąc siedemset osób zakażonych i tam chyba dziewiętnaście osób niestety zmarło, tak? To jest na dzień dzisiejszy. To jest około stu testów na milion mieszkańców. I tymi danymi będę się przede wszystkim posługiwał, ponieważ to daje nam jakby realną, realny obraz sytuacji tego, co się dzieje w Polsce w porównaniu z tym, co się dzieje na świecie. Wypisałem sobie kilka tutaj takich rzeczy i na przykład w Polsce do ósmego marca wykonano tysiąc sto testów na obecność koronawirusa. tysiąc sto testów. To było jakieś trzy tygodnie temu, tak? W tym czasie taką ilość testów, dwa razy i pół mniejsza, bo, znaczy Belgia jest cztery razy mniejsza od nas i robili już taką ilość testów w ciągu dwóch i pół dnia. To im dawało wtedy trzysta sześć testów na milion mieszkańców, tak? jedenastego marca, kochani, w Niemczech przeprowadzono dwieście tysięcy szybkich testów. We Włoszech już robiono wtedy ponad tysiąc testów na milion mieszkańców. W Litwie to było już sto sześć testów na milion mieszkańców. W Czechach sto dwadzieścia siedem, a w Słowa-, w Słowa-, na Słowacji sto osiem testów na milion mieszkańców. My zrobiliśmy do ósmego marca tysiąc sto testów na obecność koronawirusa. E, jakby, mm, to nam wtedy dawało jakieś pięćdziesiąt trzy testy na milion mieszkańców.
Według danych, które podaje Ministerstwo Zdrowia. I teraz e, w związku z tym, że było mało testów, to też było mało osób zarażonych. Podam Wam teraz jeszcze dane na dwudziestego drugiego marca, czyli tydzień temu. Już wykonano w Polsce wtedy do tego dnia ponad dwadzieścia tysięcy testów. I w tym momencie mieliśmy już sześćset pięćdziesiąt osób zarażonych. To nam wtedy dawało jakieś czterysta pięćdziesiąt osiem testów na milion osób. We Francji było ich już pięćset pięćdziesiąt, w Słowacji prawie sześćset, w Wielkiej Brytanii tysiąc sto testów na milion, w Czechach tysiąc pięćset, we Włochach prawie cztery tysiące. A Kore-, w Korei, która jakby wiedzie prym, było tych testów sześć tysięcy czterysta na milion mieszkańców. sześć tysięcy czterysta testów. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ już w Hiszpanii zaczęto mówić o tym, że to, co się w tej chwili dzieje, ilość umar-, zmarłych osób na koronawirusa, jest tak naprawdę jedną wielką niewiadomą. Ponieważ jeżeli, zresztą w Polsce jest dokładnie to samo, jeżeli człowiekowi nie wykonano testu i nie stwierdzono obecności koronawirusa, to wpisuje mu się chorobę e, naturalną, na którą zmarł. Zatrzymanie akcji serca, niewydolność i tak dalej, i tak dalej. Ponieważ nie było zrobionego testu na koronawirusa, więc nie wiemy, czy ten człowiek zmarł tak naprawdę na koronawirusa, czy zmarł na, na po prostu jakąś inną chorobę. Tak? Zwróćcie uwadze, uwagę, kochani, że <clears throat> dwudziestego marca, kiedy już było ponad dwadzieścia tysięcy testów zrobionych, liczba zarażonych wzrosła do sześciuset pięćdziesięciu. W tej chwili mamy zrobionych prawie czterdzieści tysięcy testów i zobaczcie, liczba zarażo-, zaka-, zarażonych jest ponad dwukrotnie większa. Więc jak widzicie, być może przez te ostatnie tygodnie żyliśmy w poczuciu, że nic się nie dzieje, ale tak naprawdę, że jesteśmy bezpieczni, ale tak naprawdę po prostu było robionych bardzo mało testów. I w tym, w ciągu tego tygodnia, w ciągu tych dwóch tygodni osób, które były nieświadome, że są chore, że są zarażone, mogło być dużo, dużo więcej. Te osoby mogły zarazić dużo, dużo więcej osób. W H O bębni, róbcie jak najwięcej testów. Izolujcie osoby, które są chore.
I w tej chwili na dwudziestego czwartego czerwca, na dwudziestego czwartego marca, na przykład porównywalnie, tutaj sobie wynotowałem, zapisałem sobie w drugim laptopie takie informacje, tak? Na godzinę dwudziestą trzydzieści Ministerstwo Zdrowia podało dwadzieścia jeden przeprowadzonych, dwadzieścia jeden tysięcy przeprowadzonych testów i osiemset osiemdziesiąt cztery osoby zarażone. To dawało nam jakieś pięćset dziewięćdziesiąt sześć testów na milion mieszkańców. Z czego, z czego przed nami, przed nami jest całe mnóstwo krajów, które do tej pory na przykład jeszcze tydzień, dwa tygodnie temu były daleko w tyle, na przykład Stany Zjednoczone. dwudziestego czwartego marca już mieli przeprowadzonych siedemset czterdzieści osiem testów na milion mieszkańców. U S A, Litwa, Francja, Rosja, Tajwan, Wielka Brytania tysiąc dwieście testów, Czesi tysiąc sześćset tysięcy, Białoruś tysiąc siedemset tysięcy, Finlandia, Niemcy już ponad dwa tysiące, tak samo jak Dania, Belgia, Kanada, Austria, Estonia, Łotwa już ponad trzy tysiące testów na milion mieszkańców cały czas mówi. Tak? Chiny to jest trzy tysiące trzysta, Włochy cztery tysiące dwieście, Australia pięć tysięcy pięćset, Malta sześć tysięcy trzysta, Korea Południowa sześć tysięcy pięćset, Hiszpania siedem tysięcy pięćset, Norwegia jedenaście tysięcy trzysta, taki Bahrajn siedemnaście tysięcy osiemset. I słuchajcie, Islandia dwadzieścia osiem tysięcy sześćset czternaście testów na milion mieszkańców. My mamy, mieliśmy zrobionych pięćset parę, a tu mówimy o liczbach dwadzieścia osiem tysięcy, siedem tysięcy, pięć tysięcy, trzy tysiące. Więc kochani, nie to, że chcę siać jakiś, siać jakiś defetyzm, ale e, czy panikę. Tylko proszę Was o zachowanie zdrowego rozsądku, bo mm, nie wnikam w to, czy komuś na tym zależy, czy ktoś prowadzi jakąś grę, czy z jakichś innych pobudek te informacje w taki, a nie w inny sposób przekazuje, bo to nie ma znaczenia. Tu chodzi o nasze zdrowie i o nasze życie, naszych bliskich oraz o to, żeby to się po prostu w końcu zatrzymało, tak?
Tylko i wyłącznie o to mi chodzi. Nie dajmy, nie wierzmy tym cyfrom, ponieważ żeby wiedzieć, ile osób jest zarażonych wokół nas, trzeba prowadzić testy. W Polsce te testy są na bardzo, bardzo niskim poziomie. Więc i informacje o ilości osób zarażonych są na takim poziomie, na jakim są. Nie dajcie się uśpić. Nie, nie wierzcie we wszystko, co podają media. Jeżeli jesteście ciekawi, sprawdźcie. Te informacje nie są łatwo dostępne, ale można to, że tak powiem, sprawdzić. Zobaczcie, z dwudziestu jeden tysięcy testów na dwudziestego czwartego marca do dnia dzisiejszego, do dwudziestego dziewiątego liczba wzrosła prawie dwukrotnie, do trzydziestu dziewięciu tysięcy testów. Więc myślę, i, i też wzrosła dwukrotnie, ponad dwukrotnie liczba osób zarażonych. Nie chcę snuć czarnych scenariuszy. Ile osób z wirusem jest w Polsce, które po pierwsze nie mają świadomości, e, albo po prostu nie zostały przebadane. Dlatego ja też przyłączę się do apelu o odpowiedzialność. Kolejki w Selgrosie, jak podaje jedna ze sprzedawczyń, do kas są po, <clears throat> po dwie godziny. A Selgros zrobił na przykład taką rzecz, że ograniczył ilość wózków do stu pięćdziesięciu. Więc jak widać, w Polsce jeszcze panuje dość duża nonszalancja, a czym się ta nonszalancja, kochani, kończy, wiecie sami, bo, bo przecież oglądacie telewizję, słuchacie radia, rozmawiacie ze znajomymi, przeglądacie internet. Wszędzie są te informacje. Dlatego przyłączam się i ja ze swoim apelem, podając te wszystkie cyfry, żebyście mieli świadomość, że to, że w Polsce jest taka mała ilość osób zarażonych, może wynikać, aczkolwiek nie musi, może wynikać z tego, że jest przeprowadzonych tak mało testów. Być może żyjemy nieświadomi e, i po to nagrałem ten filmik i o tym Wam chciałem powiedzieć. Uważajcie na siebie, uważajcie na innych. Tak jak mądrzy ludzie mówią, ta sytuacja jest sprawdzianem naszej odpo- odporno- odpowiedzialności i empatii. Więc jak najwięcej tej odpowiedzialności, tej empatii i odporności z całego serca życzę sobie oraz Wam, kochani. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego. Zdrowia przede wszystkim. Do usłyszenia. Trzymajcie się jeszcze raz. Pa.